Wyzbyć się traum, wyzbyć się przekonań niewspierających, wyzbyć się, odpuścić, uwolnić, oczyścić od środka swoją psychikę. Pod warunkiem, że to potraktujesz poważnie, a nie tylko jak zabawę i prześmiewcze tarara, jak cudownie, mam pieniądze, mam pieniądze. Ja sobie zdaję z tego sprawę, mówię to z pełną odpowiedzialnością, jestem nie tylko psychotraumatologiem, ale jestem również certyfikowanym trenerem metody EFT i Cellular EFT. Codziennie pracuję z osobami, które tej metody używają dla polepszenia swojego życia, ale nie dla pseudo polepszenia swojego życia i nie dla oszukiwania siebie. Jak zaczniesz być szczery, szczera ze sobą, jak zaczniesz dopuszczać do siebie czucie, sprawdzać, co jest w tobie, to wtedy metoda EFT jest w stanie odmienić twoje życie. Stosuję ją codziennie. Tylko że ja to umiem, czuję, robię i nie robię z tego magii, bo to nie jest magia. Jest ponad 100 badań udokumentowanych. Jeżeli chcesz, to zapraszam, poczytaj sobie książkę EFT dla zdrowia dr Peter Stapleton. Tam jest 100 badań udokumentowanych na metodę EFT. I ja jestem tego przykładem, że ona działa. Budziłam się w lękach, a budziłam się w stanach depresyjnych. Ja z tego wszystkiego wyszłam.